Gotyk Polski to jest jedno duże wyzwanie względem tego, co zaproponowała Agnieszka Wolny-Hamkało. E, to znaczy gdzieś tym wyjściem, punktem wyjścia przy współpracy z Agnieszką zawsze jest kamp, mądry kicz e, i wydaje mi się, że tutaj e, to zadziałało bardzo dobrze. Wyszliśmy od rozmowy z sąsiadką z Przedmieścia Oławskiego, że nie powstają spektakle o, o osobach starszych, o osobach, które są wykluczone z pozycji teatralnej. Naszym celem było właśnie pokazać troszeczkę osoby stare, śmierć przez pryzmat osób młodych. Gramy tutaj e, pewne relacje osób, które są w stereotypach, w tym, co tak naprawdę nasi dziadkowie, czy nasi sąsiedzi, e, czy każda osoba e, starsza, seniorka, senior na ulicy reprezentuje.
Po ostatnim spektaklu, który robiłam z Michałem, czyli Po niebieskiej linii, podeszła do nas pani starsza z osiedla i zapytała, dlaczego nie ma spektaklu o nas. My jesteśmy, my fantastycznie żyjemy, jesteśmy, mamy około siedemdziesiąt lat, ale toczymy wspaniałe, bujne życie. No i wpadliśmy na to z Michałem, żeby zrobić spektakl rzeczywiście o tych ludziach, o ludziach, którzy wspaniale żyją, yy, są starsi i zwykle nie mają spektakli o sobie.
Wydaje mi się, że jest tutaj bardzo dużo takich intertekstualnych nawiązań do mm, polskiej popkultury i generalnie polskiej kultury. Generalnie ta starość, którą staraliśmy się przedstawić, jest bardzo mocno osadzona po prostu w naszej polskości. Są też przebitki do, um, i nawiązania do, do polskich filmów, do, do polskiej muzyki. Także takie wątki, które mam wrażenie bardzo mocno usadzają to wszystko w naszym narodowym, <laughs> można chyba nawet powiedzieć, kontekście.
Gotyk Polski jest dla mnie spotkaniem z starszą publicznością, ze starszymi ludźmi, dotknięciem tego tematu, a również z niepełnosprawnością i wejściem całym sobą w tą niepełnosprawność, ponieważ moja postać jest niepełnosprawna i cieszę się, że mogłam tak dużego tematu dotknąć i tym, tym jest dla mnie Gotyk Polski, spotkaniem z, z takimi trudnymi tematami.
Skarby i dziś za życia błąkasz się po śmierci! Wyznaj to! Zostań! Przemów, Kasparze!
Gotyk Polski jest dla mnie portalem pomiędzy światem naszym żywych, gdzie jestem prawdziwą osobą, a takim wejściem do świata zmarłych, gdzie mogę sobie powyobrażać, co się dzieje po śmierci. No, więc jest taką dla mnie możliwością spróbowania czegoś, czego na pewno na ziemi nie przeżyję.
Jesteśmy, będziemy ważni i silni i żywi. Idziemy głosować, decydować, wymyślać, zawinić.
E, jakie emocje towarzyszą ci po premierze Gotyku Polskiego?
Wiesz co, jestem troszkę zmieszany, jeszcze nie do końca wiem, co mam myśleć o tym, o tej sztuce. Na pewno strasznie mi się podobała, natomiast e, jestem też przede wszystkim zadowolony, troszeczkę skonfundowany, nie będę ukrywał. Czułem troszkę przerażenie na początku, wchodząc do sali, całą tą otoczką, tymi zniczami, tym dymem. Natomiast potem zrobiło się z tego bardzo mocne, bardzo fajne, kampowe przeżycie, więc myślę, że jestem generalnie zadowolony, uśmiechnięty i bawiłem się bardzo dobrze też.
Bardzo piękne emocje, oglądając tych młodych ludzi w bardzo dobrym wykonaniu tekstu Agnieszki Wolny-Hamkało, bo dzięki niej tu jestem w ogóle, bo nie, nie, nie wiedziałem, że takie miejsce powstało ostatnio we Wrocławiu, więc się cieszę, że mogłem uczestniczyć w tym spektaklu. Gratuluję ogromnie tym ludziom, którzy brali w tym udział. Bardzo fajna śpiewogra, tak bym to określił, na podstawie niełatwego tekstu, więc cudo, no po prostu fajnie. I, no i jestem też bardzo pozytywnie zaskoczony, że powstało nowe teatralne miejsce na mapie Wrocławia.
Znaleźliśmy się w cudownym, cudownym miejscu i któremu chcemy bardzo podziękować za gościnę e, przez ponad dwa lata, czyli Centrum na Przedmieściu prowadzonym przez Dolnośląską Federację Organizacji Pozarządowych przy ulicy Prądzyńskiego. Możecie pamiętać taką, takie miejsce, e, bo to było jeszcze niedawno przecież. E, no i e, pokrótce, drodzy Państwo, jak to się stało, że
Czy w trakcie pracy nad dramaturgią były momenty szczególnie emocjonalne?
Tak, dla mnie to jest taka scena y, bardzo intymna, która no, w tym spektaklu bardzo spektakularnym w sumie, pełnym muzyki i zaskoczeń, jest takim mikroświatem, taką sceną właściwie właśnie dramaturgiczną, bardzo aktorską, pomiędzy bohaterem i bohaterką, kiedy oni wspominają, jak się poznali. To jest taka, taki ważny dla mnie moment, bo coś się udało wytworzyć pomiędzy nimi prawdziwego. Chociaż lubię też ten moment początkowy, kiedy bohaterowie się ujawniają. Jeden z nich jest postacią historyczną, Kaspar Hauser, który się błąkał po ulicach Norymbergi. Jest tu trochę takich postaci, które rzeczywiście żyły, które teraz no, spotykają się na tym egalitarnym cmentarzu, gdzie wszyscy są równie martwi.
Myślę, że dla mnie takim wyciskaczem łez są dwie sceny. Jedna z nich to jest właśnie scena imienin, gdzie lula-, lulane dziecko w ogóle tutaj powstaje z taczki, jest w pewnym momencie takim wyimaginowanym snem. To znaczy pokazujemy, że, że ktoś, kto nie jest zaakceptowany na cmentarzu, ktoś, kto tak naprawdę nie umarł, staje się na chwilę żywy, staje się nie tylko obserwatorem, a, obserwatorem, ale czynnym udziałowcem tej całej historii. Wstaje, a na końcu tak naprawdę okazuje się, że to był tylko sen.
Najbardziej się inspirowałam rzeczami, które mnie otaczają, czyli właśnie muzyką taneczną, żeby to było porywające dla słuchacza, żeby też ciągnęło ze sobą jakąś taką wizję, no takiej właściwie niecodziennej piosenki musicalowej, bo raczej to kojarzymy z takimi no, tradycyjnymi broadwayowymi e, utworami, a nie z właśnie muzyką klubową, muzyką właśnie hip-hopowo-rave'ową, więc z racji tego, że najczęściej dostawałam po prostu konkretny klimat, który mam oddać e, ze strony reżysera, czy też właśnie ze strony Agnieszki, to razem z Magdą Gawlińską szukałyśmy jakiegoś odwzorowania ich, e, ich potrzeb, ale jednocześnie z zachowaniem naszej tożsamości muzycznej.
Kulisy powstawania spektaklu e, wyglądały w taki sposób. Na początku spotkaliśmy się z Agą, autorką tekstu, dramaturżką, żeby ona złapała inspirację nami. No, dzięki tej rozmowie powstał zarys spektaklu, nad którym pracowaliśmy z różnymi osobami. Mieliśmy choreografkę, mieliśmy dziewczyny od pomocy w wokalach. No, w trakcie powstawania całego spektaklu był budowany tutaj Teatr Dialogu, więc to też na pewno było jakimś tam wyzwaniem dla nas, dlatego że na początku mieliśmy próby zupełnie w innej przestrzeni, teraz musieliśmy się przenieść do niej.
Myślę, że cały spektakl powstawał dość organicznie. Oczywiście był pierwotny scenariusz i tekst, ale potem w czasie prób nieco go dostosowywaliśmy do jakichś naszych potrzeb i było sporo zmian, więc tak się kształtował jakoś naturalnie. Co do mojej pracy, jaką, jakiejś nad rolą, no to ważne było dla mnie, oprócz jakichś intencji aktorskich, takie fizyczne rozdzielenie tych postaci, bo gram kilka postaci, więc już jakiś sam sposób chodzenia czy mówienia, żeby to jakoś było dla widza czytelne. I tyle. A oprócz takie kulisy tutaj, no to mamy dość ciasne, ale mam nadzieję, że się wszystkie rekwizyty mieszczą jakoś.
Trudnością artystyczną na pewno było dla mnie wcielić się w różne postaci, ale jakby charakter utrzymując ten sam. Wcielam się w trzech chłopców i każdy z nich musiał być zróżnicowany, a jednak utrzymywana jakaś taka cecha wspólna, więc to było trudno, żeby ich rozróżnić między sobą.
Hmm, myślę, że to może być bardzo fajne miejsce, które będzie łączyło ludzi przede wszystkim. Łączyło ludzi z różnych grup społecznych. Bardzo duża szansa na to, że to miejsce się rozwinie też w miejsce spotkań, nie tylko takich stricte teatralnych w trakcie gdzieś tam sztuk, ale też po prostu miejscem, w którym ludzie się będą spotykać, rozmawiać, przeżywać razem pewne emocje, pewne wydarzenia.
Przede wszystkim wybór tej przestrzeni to jest wybór przestrzeni industrialnej, przestrzeni, która nie jest zaadaptowana na poczet teatru, tylko jest ona tak naprawdę, teatr jest włożony w nią. To jest niesamowite, ponieważ zapraszamy ludzi do całkiem nowego osiedliska kultury. To znaczy dawna pralnia była Myślę, takim miejscem gastronomii. Teraz mamy tutaj bardzo dobre jedzenie i wspaniały teatr, jeżeli mogę powiedzieć nieskromnie. Wyróżniamy się, myślę, tym, że jesteśmy teatrem offowym, po pierwsze muzycznym we Wrocławiu, a po drugie jesteśmy teatrem, który wspiera bardzo młodych artystów, tworzy koprodukcje, zaprasza, ma otwarte drzwi, a przestrzeń jest, nie jest wielka, nie jest mała, jest w sam raz, myślę, taka, która pozwoli doświadczyć wspaniałe emocje, wspaniałe emocje widzom i będzie to, myślę, niesamowity start na długie, długie lata tutaj. Myślę, że najbliższe nowe inicjatywy to oprócz tego, że kontynuujemy repertuar już znany naszym widzom, to dwie premiery jeszcze w tym sezonie, w drugiej połowie, czyli premiera spektaklu na temat seks datingu, sextingu Macieja Ćwielucha. Drugi spektakl to Sok z Wiadrusa Kamila Kawalca, muzyką Dawida Majewskiego, czyli spektakl odrzański, a nowy sezon otworzy musical na podstawie filmu Bulwar Zachodzącego Słońca.
Po pierwsze, to jest teatr, a teatrów nigdy nie jest za wiele, tak? To jest kolejny teatr na mapie Wrocławia, która nie jest przepełniona teatrami, jak wiemy, prawda? Wielkie, ogromne miasto. Poza tym w tym miejscu akurat, na Księżu, gdzie może to być bardzo istotnym punktem takim artystyczno-społecznym. Oprócz spektakli liczę na to, że będą się też tu działy inne wydarzenia, które będą sprzyjały społeczności lokalnej, sprzyjały ich udziałowi w kulturze. No to na pewno to jest to. Jeszcze szczególnie dla mnie ważne jest to, że ten teatr tworzą w gruncie rzeczy bardzo młodzi ludzie, a zdają się być niesłychanie dojrzali i choć to paradoksalnie zabrzmi, doświadczeni, bo mimo młodego wieku to są ludzie, którzy już bardzo wiele dokonali. Nie myślę o Teatrze Dialogu, myślę raczej o fundacji, bo ich znam. Czyli teatr dla mnie to jest dzisiaj, tak? To jest dzisiaj otwarcie. A jeśli mogę mówić o działaniach tego zespołu, no to mogę mówić o tym, jak pracują na rzecz integracji i rozwoju społeczności lokalnej, w której jak się pojawią, to działają. Tak najogólniej, tak? I to jest kapitalna sprawa, że po prostu rozwijają i działają na rzecz innych.
Ja jestem bardzo zadowolona, że jesteśmy w tym miejscu na Krakowskiej sto osiemdziesiąt, bo znam to miejsce doskonale, ale właśnie zupełnie innej, choć też kulturalnej. No i teraz ten Teatr Dialogu, który dopełnia właśnie tą starą przestrzeń Wrocławia, ciekawą, z bardzo przyjaznym właścicielem, który sprzyja tej atmosferze. No i myślę, że to dopiero początek, będzie tu jeszcze mnóstwo widowni, będzie tutaj dużo pomysłów, bo jak znam Michała Jagodzińskiego, to na tej scenie tylko się nie skończy. Myślę, że jeszcze wyjdą na zewnątrz. No, dzisiejsza sztuka sama pokazuje, że młodzi ludzie, młodzi artyści dają z siebie wszystko i czułam się tak naprawdę jak na ogromnej scenie Teatru Kapitol. Wybitna Reżyserka Michała Jagodzińskiego i w całe opracowanie dopełnia ten, no, ten teatr, który jest jakby szczególny ze względu właśnie na tą świetną grę aktorską młodych ludzi. Naprawdę jestem zauroczona. Chciałabym, żeby tu przychodzili y, widzowie od tych najmłodszych do osób y, dorosłych. Myślę, że tutaj stworzy ten teatr taką ofertę, bo jak znam Michała Jagodzińskiego, to jest mężczyzna, który po prostu potrafi działać na takim wielokulturowym poziomie. Obietnice również składane przez całą Fundację Art J M to jest równo, również ta właśnie współpraca ze społecznością lokalną Brochów, Księże Małe czy Księże, który po prostu będzie współpracowało, Rada Osiedla, no wszyscy, którzy tutaj mieszkają i z tego co wiem, to bardzo są zadowoleni właśnie, że tutaj ta, ten teatr jest zagospodarowany, bym powiedziała, przez właśnie Art J M Dialog. Sama nazwa wskazuje, że będzie to miejsce wspaniałego dialogu we Wrocławiu.